Cześć, ja was witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony kirox, słuchajcie, znajdujemy się na serwerze craftgames, oczywiście na Skywarsach, widzimy się na pierwszej arence. No okej, ludziska, znajdujemy się dzisiaj na pierwszej arence, słuchajcie, spotkałem przed chwilą widza na arence przedtem, tak, wy jej nie widzieliście, bo autentycznie wyciąłem ją, tak, w każdym razie pozdrawiam, pozdrawiam. Teraz gramy chyba z jednym z widzów, Fajden się nazywa, tak, Fajden. W każdym razie też pozdrawiam, dzięki, dzięki, że pamiętasz o mnie, tak, czy coś takiego w każdym razie. Dobra, witam wszystkich serdecznie, z tej strony ja jestem znowu. Co? Myślałem, że ktoś inny. Tak na serio, słuchajcie, chciałbym na wstępie bardzo, ale to bardzo wam podziękować po prostu za ponad 700 subskrypcji na moim kanale. Słuchajcie, to jest mój rekord ogólny. Ja naprawdę w życiu zrobiłem bardzo dużo kanałów. Możecie mi wierzyć albo i nie. Naprawdę miałem miliony kanałów. Naprawdę miałem miliony, po prostu miliony kanałów. Chciałbym wam bardzo jeszcze raz podziękować, słuchajcie. To jest bardzo, dla mnie to jest bardzo, ale to bardzo duża liczba. Chciałbym też również podziękować osobom, które siedzą u mnie tutaj na streamach, wspierają mnie, nie, oczywiście nie do końca pieniężnie mi chodzi, ale bardziej na przykład w taki sposób, że napiszą miłe słówko. Zacznijmy od gry. Jak widzicie, gramy teraz na shaderkach, na troszeczkę takich, chyba takich samych, wiecie? Chyba nawet takich samych, nie wiem czy na innych, chociaż w sumie... Czekajcie, się upewnię, czy mam shaderki. Nie mam shaderków, ja pierdzielę. No okej, jednak nie miałem shaderków, ja cały czas myślałem, że mam shaderki, Boże. Kirox, jesteś debilem. Jesteś debilem, sobie wyobraź. Jesteś głupią małpą. Dobrze, jak widzieliście przed chwilą shaderków nie miałem, ale postanowiłem jednak, że je włączę. Myślałem, że mam shaderki, naprawdę. Dla mnie to się niczym praktycznie nie różniło. Może dlatego, że przed chwilą też grałem na zwykłym Minecrafcie, więc <laughs> i ten tego, no. Dobrze, postarajmy się dostać na środek, słuchajcie. Wow, pierwszy typek, nie, czy kolejny, tak, spadł na dół, więc mamy już jakąś tam przewagę, zostało trzech, tak, trzech graczy, nie licząc mnie do dwóch, tak, do pokonania. Czy mamy, potrzebujemy butów żelaznych, potrzebujemy, wow, kolejny gracz spadł. Zjedzmy sobie jabłko, naprawdę widzimy, a tutaj gracz się buduje, mam nadzieję, że szybko zenchantujemy sobie mieczyk. Jest ładny enchant, po prostu dzisiaj po prostu mam epicki dzień. Epicki dzień dzisiaj mam, naprawdę. Chyba tylko w ten dzień mi Rudemu dopisało szczęście, czyli mi... Że weźmy jabłka na pasek, mam... Jabłka, Boże, jakie jabłka, Daniel, jakie jabłko. Dobra, weźmy sobie śnieżki na pasek oczywiście, bo jakby inaczej postarajmy się tam, a może się podbudujmy lekko, może się jednak podbudujmy lekko, mam nadzieję, że nas nie zauważy, ale znając życie jednak tak, bo Tak zazwyczaj w minigierkach łatwo. Kurde, nie mam budulca. Teraz będzie po tobie, w tym momencie dostaniemy się do ciebie, idziemy, zajmie to nam, no nie wiem, na przykład jakieś minutę, czy 30-45 sekund, no coś koło tego w każdym razie. Co? Że widzimy, stara się do nas, a to trzech, znaczy dwóch zostało, ale to jak to, co, sojusz mają, co? Jak wy tak, co? Nie, ale... Jak widzimy, jest ich dwóch, mają ze sobą razem sojusz. Jeżeli nam się poszczęści, zabijemy ich dwóch. Czemu cały czas mówię o dwóch? O dwóch takich. O dwóch takich, którzy dostali się na bardzo wysoką budowlę. Coś tak wygląda jak wieża Eiffla, no jak się uprzesz to... O, przecież ja nie miałem mówić o wieży Eiffla, ja miałem odcinek nagrywać. Znowu mi nie wyszło. Ja nie mogę. Ten świat jest okrutny. Po prostu. Co? No okej, ludziska, znajdujemy się już na kolejnej ręce. Tym razem arenka, która no jak według mnie najlepiej się prezentuje na shaderach. Chociaż mogę też się mylić, wiadomo, zostawiam to do waszej opinii. Jak myślicie, czy ta arenka fajnie wygląda, kiedy ma się shadery? No mi się wydaje, że naprawdę bardzo, ale to bardzo fajnie, bo nie jest ona tak jakoś mega zabudowana. Wiadomo, można sobie dopatrzyć tutaj przeciwnika czy coś takiego. Dobra, weźmy sobie, zróbmy tutaj miejsce, żeby mieć te itemy stałe. Czekajcie, połóżmy sobie tutaj jakiś budulec. Tak, mamy itemki stałe, więc dostańmy się. Może najpierw podbudujmy się troszeczkę do góry, mam nadzieję, że nam uda się, bo jakby inaczej, słuchajcie, nie... Znaczy właściwie w tym momencie dostał... Fuck, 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 fuck. Czekajcie. Jeszcze bez emocji, Daniel, jeszcze bez emocji, spokojnie. Spokojnie, bo jeszcze zamuruję wodę, spokojnie. Na spokojnie, Daniel. Dobra, jak widzimy, jest tutaj typek. Na spokojnie, stary, mnie nie ma, jak coś ja padłem. Jak coś ja padłem, ty nic nie widziałeś, jak coś nie widziałeś mnie tutaj na ręce. Kurde, zaraz umrę, no. Nie, nie spadaj w dół, masz na górę iść, stary. Mam nadzieję, że nam się uda pokonać go. Albo przynajmniej dostać się tutaj na górę. Co? Dobra, widzimy, chyba jest na górze. Tak, jest na górze. Postarajmy się tutaj rozwalić od dołu go. Boże, dlaczego? Czemu? Mogę to rozwalić w końcu? Dobra, spróbujmy się do niego dostać. Widzimy, jest cały... Nie, daj, trzymaj się. Spokojnie, to tylko jedna kolejna ręka, no. No okej, ludziska, znajdujemy się na kolejnej już arenie. Widzimy ten Max 16PL jest moim widzem, więc pozdrawiam go bardzo serdecznie tak przy okazji. Dobra, bierzemy itemy ze skrzyni, nie możemy za dużo też gadać. O, widzimy kolejny widz, Mr. Maciek, <laughs> witam też, pozdrawiam. Boże, co się dzieje? Czy oni są w jakimś sojuszu? Postarajmy się dostać tutaj na górę. Nie będę odpowiadał, mam nadzieję, że oglądasz ten filmik i zrozumiesz mnie, dlaczego nie odpowiadałem.
No okej. W tej skrzynce nie było nic ciekawego poza butami iron, oczywiście, żelaznymi, bo jakby inaczej. Dobrze, widzimy, jest to chyba jeden z naszych widzów. Widzimy, ma prawie cały set. Jaki to jest kurde set? Złoty, no kurde, ty daltonisto, ty jeden. Widzimy, stara się tutaj zrobić z nami sojusz, ale my nie uznajemy sojuszy. My nie uznajemy sojuszy, więc idziemy. Nie ma nic tu w skrzynce. Dobrze, postarajmy się zrobić takie snyki, byki, skurczybyki. Co? Czy on jest tam na górze? Fuck! To będzie wymiana, to jest wymiana, po prostu. Na spokojnie, na spokojnie. On ma cały set, on ma cały set, ty nie masz nic, jesteś zerem, po prostu jesteś zerem, ale na spokojnie, stary. Zenchantuj sobie miecz, będzie jaki enchant, Sharpness 1, po prostu nie wiem, co się dzisiaj ze mną dzieje. Schowajmy się jak szczur do kąta, będziemy wyczekiwali jego przyjścia tutaj na nas, będziemy wyczekiwali przyjścia naszego Pana Jezusa Chrystus. Idziemy na górę, na spokojnie, na spokojnie, Daniel, na spokojnie. Nie mogę go zignorować, no. Będzie. Daj mi, stary, wygrać. Jak mi nie dasz tego wygrać, to po prostu skończy się nasza przyjaźń. Nie będziesz już moim widzem. A bo dobra, bądź, bo mi za to płacą. Co? Czy uda nam się? Nie mamy nic praktycznie. Może idziemy na dół najpierw. Pójdźmy na dół. To jest solo. Idziemy taktyką. Zobaczmy, co tutaj w skrzynce jest. No nic nie ma. No stary, dawaj coś. Jest hełm. Dobra, od razu lepiej. Czy będzie jakaś klata? Czy uda nam się wygrać? Des! Bum, bum, bum. Nie, może jednak nie. Może ty jednak nie daj się. Nie, Daniel, nie, bo sobie krzywdę zrobisz, nie wiem, rękę sobie, kurde, połamiesz czy coś. No okej, ludziska, znajdujemy się na ostatniej już arence dzisiaj. Słuchajcie, jak widzicie, znaczy jak widzieliście, wygrałem poprzednią arenkę bardzo, ale to bardzo się cieszę. Max, bardzo cię, stary, pozdrawiam i jak coś to wyślij mi konto bankowe, to wiesz, tam się dogadamy po live. Tak, tylko cichutko, jak co ktoś to nikomu nie mów. Co? Dobrze, mamy pierwszą skrzynkę, a jak widzimy, typek, no chyba nie jest świadomy, że w ogóle gra w Skywarsy, więc... A może jednak, a może on jest jednak lepszy od nas, co? Dobra, zróbmy to. O! <laughs> Jeszcze gorzej, Boże, co za typek. <laughs> No, do dwóch razy sztuka, czy coś. Dobra, jak widzimy, typek, no nie poszczęściło mu się, chyba jemu klawiatura się ten wyłączyła, czy coś takiego, no nie mam bladego pojęcia, wiecie, jak to klawiatury Razera. Co kurde? Dobra, idziemy sobie na górę tutaj, postarajmy się dostać na... Czy ta skrzynka pewnie jest opróżniona? Tak, jest opróżniona. Czy jest coś na środku? Nie, chyba nie ma. Zostało nam kilku graczy na arenie, więc przewiduję to...
Tak, mają sojusz. Dobra, zróbmy to taktyką. Zróbmy to taktyką sneaky byki, skurczybyki. Czy jakoś tak w każdym razie. Dobra, jeden typek pada, drugi, stary, wywalaj stąd, wywalaj. No, wywalaj, stary. Będzie padł? Padnie? Padnie, padł! Kurde, ja w to nie wierzę. Czy kolejny padnie? TNT! What the fuck? Co to za TNT? Stary, wywalaj z tym TNT! Ale kolejny frag na naszym koncie, ja po prostu w siebie dzisiaj nie wierzę. Dobra, widzimy kolejny, ostatni przeciwnik na tej mapie. Postarajmy się go zwalić tutaj śnieżką. Mam nadzieję, że cokolwiek doleci. Widzicie, nawet śnieżki mnie nie lubią po prostu. Ta arena nie ma sensu. Moje życie nie ma sensu. Po prostu. Został ostatni przeciwnik. Został naprawdę ostatni nam przeciwnik. Doszukajmy się jego, mam nadzieję, że odda nam pieniądze za las, który nam obiecał zeszły miesiąc temu. Oczywiście, no wiadomo, też alimenty musi zapłacić, no za to, że nie wiem, że stworzył mi minecraftowego Steve'a takiego małego. Boże, jak to wygląda. Nie, to źle brzmi, naprawdę. Nie! Powoli, na spokojnie, stary, na spokojnie. Po prostu na spokojnie. Po prostu to cofka, to będzie cofka. Albo i nie. Albo nie będzie cofki. Nie, nie będzie cofki. No okej, ludziska, dziękuję wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, to może zostawić łapkę w górę. Nie mam nic przeciwko. Teraz. No, już, już. No, czemu nie zostawić łapki, no? No zostaw ją, no, ej. A tak już na serio, bardzo wam jeszcze raz dziękuję za 700 subskrypcji. Po prostu czuję się mega w tym momencie, naprawdę. Oczywiście inne ważne linki będziecie mieli tam w opisie filmu. Zapraszam wszystkich jeszcze raz. Trzymajcie się ciepło i piąteczka dla was.